Cześć! Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Stumble Guys i powiem wam o y, błędach, które naprawdę są mega dosyć e, dziwne, ale najpierw, moi drodzy, sobie y, zakręcimy darmowym kołem, czyli kołem szczęścia, obyśmy coś fajnego trafili. No i przeleciała przeleciał Jade Neon Beast, ale przynajmniej mamy dziesięć klejnotów. Yy, no więc nie jest tak źle. Okej, moi drodzy, kręcimy sobie po raz drugi kołem szczęścia. I uwaga. No to super, pięć klejnotów. A to ciekawe, dobra. Mm. Yy, więc tak, moi drodzy, generalnie co teraz? Chciałbym po prostu sobie, w ogóle niedługo za godzinę będzie nowy turniej, czyli Cannonball Chaos gdzieś o siedemnastej, a jest piętnasta trzydzieści siedem. Yy, ale sobie zagramy i opowiemy sobie, mój drodzy, o tym, jakie Stumble Guys w sobie ma po prostu błędy. Dobra, mamy mapeczkę Jungle Roll i okej. O czym to z wami chciałbym porozmawiać? Chciałbym porozmawiać o tym, yy, jak to wszystko się baguje, ile Stumble Guys ma yy, mnóstwo błędów. Na przykład wiecie, jaki jest błąd? Taki błąd, że powinienem dostać dwa, e, nawet trzy skiny. Metal Vikinga, Metal Goblin Mecha oraz Block Dashera. E, tylko że ich nie dostałem, bo Stumble Guys mnie oszukało, a byłem w top jeden procent ludzi na świecie. Nie wiem, co tam trzeba było zrobić, bo odebrałem te nagrody i nawet stu klejnotów nie dostałem, więc to naprawdę dziwna sprawa. E, jest też taka sprawa, moi drodzy, właśnie, że te triki powinny być wszystkie usunięte. Mm, ale w sumie dobrze chyba, że nie są te triki usunięte. Bo właśnie bez tych trików i bez tych różnych błędów Stumble Guys by po prostu nie istniało. W sensie istniałoby, a jakby bez tych błędów nie byłoby Stumble Guys popularne, aż takie popularne jak teraz. I nigdy tego nie róbcie. Wiecie, czego macie nie robić? E, nigdy nie rób, nigdy nie kupujcie e, karnetu, mm, w sensie nigdy nie kupujcie za trzydzieści klejnotów pomijania karnetu. No chyba że macie dużo klejnotów i chcecie wydawać, ale ja nie polecam wydawać na karnet. Mm, jak, no jak, to jest jeden z najgłupszych błędów, jakie człowiek może zrobić, bo to naprawdę dużo kosztuje, aż trzydzieści klejnotów, więc totalnie się nie opłaca, bo naprawdę na pewno byście ukończyli cały karnet bez wydawania gemów. O kurczę, dobra. No nie, no co jest? Zagramy sobie, mój drodzy, w wydarzenie ślizgawka.
Już nie mam o czym nagrywać filmów o, o Stumble Guys, bo nie ma żadnych nowych aktualizacji w Stumble Guys, a niedługo będzie nowy karnet turniejowy. Yy, za, no już za dwa dni. Yy, za dwa dni, yy, czyli gdzieś w czwartek będzie nowy karnet turniejowy. Znowu mnie zepchnął. O dobra, udało mi się przeżyć. To jest mapeczka z Super Pivot Slide i pewno teraz mi się nie uda. No. Dawaj, dawaj. Udało mi się, na szczęście. Na szczęście mi się udało. Dobra. Ym, lecimy, lecimy tak szybko, ponieważ mamy mapeczkę Super y, Paint Slide i właśnie, mój drodzy, ja nie lubię tych mapeczek Super Slide, ponieważ właśnie one są mega dziwne, ja ich nienawidzę. Dobrze, że ta mapka nie jest na finał. O kurczę. Spadłem. Właśnie teraz spadłem i mam duże problemy. Dobra, jest! Udało nam się to wygrać. Przechodzimy, mój drodzy, do finału. Więc dobra, mamy mapeczkę Lava Slide Rush i teraz, mój drodzy, trzeba bardzo uważać, aby wygrać na niej finał. Nie wiem, dlaczego wszyscy tak przechodzą, ja sobie mogę tędy przejść. W sumie, no, ej, zginąłem. To nie w porządku, to nie fair. Dobra. Ostatni będą pierwszymi, jak to mówią. Ostatni będą pierwszymi. I chyba to jest właśnie ta racja. O kurde, ej, przeżyłem. Nie wiem, jak przeżyłem, ale jakoś mi się udało przeżyć. Dobra, teraz robię tak, okej. Teraz tutaj. No nie! Przegrałem. Masakra, o nie. Dobra. Co by było chyba, mój drodzy, na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobał, to oczywiście nie zapomnij o łapce do góry, subskrypcji na tym kanale. No i chyba to tyle. Chyba to tyle na ten dzisiejszy odcinek. E, Fajne tu są pakiety w ogóle, mega epickie, mi się mega podobają. Lecz no, to by było na tyle, mój drodzy, w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro w kolejnym filmie na tym kanale o godzinie osiemnastej zero zero. Pa, pa!